Kiedy zadajesz sobie pytanie, kim jestem? I trudno ci znaleźć odpowiedź, możesz zadać sobie inne pytanie. W takim razie, kim nie jestem? I w tym filmie dowiesz się tego, kim naprawdę nie jesteś. Kiedy patrzysz w lustro, widzisz postać. Myślisz, że widzisz siebie. Tak, myślisz, to jestem ja. Moje oczy, moja twarz, moje włosy. Teraz mrugam. To jest twoja wiedza o tobie, która wynika z lustra. Lustro pokazuje ci, kim jesteś. Inni ludzie mówią ci o tym, kim jesteś. Twoje jakieś wewnętrzne przeświadczenie, które wynika z twoich doświadczeń, mówi ci też o tym, że to jesteś ty, że to są twoje dłonie, twoje inne części ciała, ciało, którego dotyk odczuwasz i cały ból, który odczuwasz. I takie masz wewnętrzne przekonanie, że właśnie jesteś tym człowiekiem, którego widzisz w lustrze. <laughs> Podejdź do tego spokojnie, co ci teraz powiem. Z poziomu fizyczności, wyobrażeń, z poziomu ego, tak. Jesteś tą osobą, którą widzisz w lustrze. Ale tylko i wyłącznie z tego poziomu. Z poziomu ego, które właściwie jest wytworem iluzji. Ego jako takie nie istnieje. Możesz to sobie porównać do gry komputerowej. Ustalasz swoją postać. Możesz stworzyć własnego awatara. Możesz być kobietą, mężczyzną. Wybierasz sobie kolor włosów, wybierasz sobie ubiór, jaki chcesz mieć w tej grze. Dajesz sobie mocy, na przykład dajesz mądrość, dajesz sobie siłę, w ramionach dajesz wytrwałość. Masz do dyspozycji pewne elementy, które możesz ustawić. Nie da się ustawić wszystkiego do góry, bo jak tutaj dasz więcej mądrości, to ci będzie brakowało na sile. Więc stworzysz swojego awatara, którym będziesz grać w danej grze.
I wydaje się, że ten awatar, który stworzysz, który będzie brał udział w tej grze, że on posiada jakąś własną świadomość. On będzie mówił, on będzie czynił różne ruchy, ty możesz nim sterować w pewnym ograniczonym poziomie. I teraz pytanie do ciebie, czy ten awatar, który istnieje w programie komputerowym, nawet wysokiej klasy, wspaniałym, czy on posiada swoją istniejącą, realną jaźń? Odpowiedz sobie na to pytanie. Moim zdaniem on nie ma swojej jaźni. Ma tylko iluzoryczną jaźń, którą ty częściowo stworzyłeś, zmodyfikowałeś. Natomiast ktoś, kto stworzył program, dał pewne możliwości twojemu awatarowi i złudzenie tego, że jako gracz, jako awatar, ta postać, którą stworzyłeś, ma swoją jakąś jaźń, która w tej grze funkcjonuje. Otóż podobnie jest w twoim życiu. Twój duch wstąpił w awatara w odpowiednim, można by powiedzieć, programie, który funkcjonuje, ma pewne ograniczenia. Ty stwarzasz tego awatara, jak się ma ubierać, jakie ma mieć włosy, co ma mówić, jakimi językami i tak dalej. Ale to tylko awatar. I jego ego jest wytworem poniekąd twojej wyobraźni, ale nie jest czymś realnym. Twój awatar to iluzja realności. I jeżeli żyjesz w tej iluzji ego, myśląc, że właśnie jesteś tym awatarem i wszystko wokół tego ma się kręcić, no to wówczas dostrzegasz, że wokół ciebie mogą pojawiać się różnego rodzaju problemy. Ponieważ jesteś graczem, są przeszkody, musisz je pokonywać, musisz je zwalczać, musisz się udoskonalać, zdobywać umiejętności, ponieważ ciągle myślisz o tym, że tak, jesteś tym, co ego uważa za twoje ja, że jesteś tym, co odbija się w lustrze. A ja ci powiem na chwilkę, przymknij oczy i przyjmij inną perspektywę. To jest tylko awatar. To jest tylko iluzja. Nie jesteś tym naprawdę. Nie jesteś tym, co jest odbiciem w lustrze. Nie jesteś tym, co dotykasz. Nie jesteś tą osobą, którą inni widzą. Widzą tylko awatara. W rzeczy samej, w rzeczywistości We wnętrzu jesteś tym graczem, który podjął grę. Jesteś tym, kto jest, który jest. I tak jest również z innymi ludźmi wokół. Spotykasz się z awatarami, ale wewnątrz, na głębokim poziomie tego, kim oni naprawdę są, są tobą. To jest jednia, to jest ja jestem, który jest w każdym. Przyjmij tylko taką perspektywę, zastanów się nad tym, czy to jest sensowne i co by ci to mogło dać. Jeżeli przyjmiesz tą perspektywę, że ta osoba, którą widzisz w lustrze, to tylko awatar stworzony w programie, powiedzmy, superkomputera, to ty jako awatar jesteś właściwie tylko wytworem iluzji i wyobraźni. Prawdziwy ty, realny ty, który jest w twoim ciele, to jest ten duch. To jest całość. To jest jednia. To jest światło. Awatar może chorować. Awatar będzie umierał. Awatar ma ciągłe problemy i musi je przezwyciężać. Duch w tobie jest nieśmiertelny. Nie ma początku ani końca. Zawsze był i jest. Jam jest. Przyjmij taką perspektywę. Jam jest. Prawdziwy. A to, co odbiciem jest w twoim lustrze, to jest awatar. To tylko postać, która bierze udział w tej grze. Co ci to może dać, kiedy to zrozumiesz? Nie identyfikuj się ze swoim awatarem. Po prostu nim graj. Baw się, bądź tutaj. Ciesz się tym życiem. Jeżeli pojawi się problem, masz Swoją duszę. I ona ten problem rozwiąże, bo ona potrafi rozwiązywać wszystkie problemy. Nie ma rzeczy, których nie da się rozwiązać. Daj się poprowadzić duchowi. Bądź awatarem, który nie tworzy sam własnej rzeczywistości, nie próbuje budować własnego świata. Niech twój duch za ciebie zrobi wszystko. Poddaj się mu. Tej jednej, jedynej prawdzie, która w tobie jest. Ona przezwycięży iluzję. Wiesz już teraz, kim nie jesteś. Nie jesteś osobą, którą widzisz w lustrze. Niestety nie możesz zobaczyć w lustrze tak po prostu swojego ducha, ponieważ to energia niewidoczna w tym poziomie. Ale możesz go czuć, możesz czuć tego ducha w sobie. Kiedy pozwolisz mu mówić, kiedy pozwolisz mu się poprowadzić, on zrobi to chętnie. Poddaj się duchowi. Poddaj się tej miłości, temu, co jest w tobie niezaprzeczalne i wieczne. Tej nieśmiertelności, która jest w tobie. Tej wielkiej mocy, która jest w tobie. Tej super mocy, która jest w tobie. Poddaj się. Znikną wszystkie twoje problemy, ponieważ uświadomisz sobie z poziomu głębokiego ducha, że one są tak iluzoryczne, jak iluzoryczne jest twoje ego. Każda choroba jest tylko iluzją twojego ego. Pozwól, niech duch uzdrowi twoje ciało, twojego awatara od wewnątrz, poprzez superenergię, którą posiada i moc. Niech skieruje do twojego ciała tę moc, do twojego awatara. Będziesz bardzo zdrowy. Będziesz bardzo silny. Będziesz wyjątkowy. Nic cię nie złamie, ponieważ poddasz się mocy własnego ducha. I to jest to. To jest to, za czym warto pójść. Nie za iluzjami świata. Nie za iluzjami własnego ego, które samo w sobie jest iluzją, tylko pragnie ci udowodnić, że tak nie jest. Ono strasznie, to ego <laughs> chce ci pokazać, ja tu jestem, najważniejsze.
Odłącz, kiedy chcesz, to ego. Kiedy chcesz, bądź w nim. Ale w rzeczywistości nie jesteś tym ego. Nie jesteś naprawdę awatarem, ponieważ on nie istnieje, to tylko wytwór tego programu, w którym jesteś. Życzę Ci, duchu, który teraz słuchasz, życzę Ci, duchu, żeby ego, które stara się udowodnić, że jest ważniejsze od Ciebie, życzę Ci, duchu, żeby Twój awatar sam zrozumiał, że jest tylko awatarem i dopuścił Cię do tego, abyś Ty kierował życiem. Niech Twoim awatarem kieruje Twój duch, który jest jednym też z moim duchem. I to jest wspaniała wiadomość. I to jest droga, którą dobrze byłoby pójść. Dziękuję Ci za poświęcony czas. Uwolnij swoją duszę i pozwól jej działać w Tobie. Dziękuję.
Czas już na to teraz, obudź się. Rozkołysz noc, rozbujaj dzień. Taka sama.